Halo, witamy serdecznie i zapraszamy na spotkanie, które tutaj się wkrótce rozpocznie. Choć pogoda nie dopisuje. Leje, proszę Państwa, leje jak z cebra. Najbliższe dwie godziny spędzą Państwo z nami, czyli z Tomaszem Smokowskim i Jackiem Laskowskim. Pora na zapoznanie się ze składem Śląska Wrocław. Mam nadzieję, że dzisiaj zagrają nieco odważniej, bo przyzwyczaili nas do bardzo defensywnego stylu.
Granie na zero z tyłu i liczenie na jakiś łut szczęścia. Może nie jest to najbardziej spektakularna taktyka, ale uznano, że taka właśnie będzie najbardziej skuteczna. Zobaczymy, czy uda im się dzisiaj szczelnie zaparkować autobus w bramce.
Oto wyjściowy skład Rakowa Częstochowa na dzisiejsze spotkanie. Wyjdą na boisko w formacji jeden trzy cztery trzy.
To taktyka stworzona do atakowania skrzydłami, bo w fazie ofensywnej boczni pomocnicy wspomagają skrzydłowych, a ci przesuwają się do środka pola. W tym przypadku ważny jest jednak błyskawiczny pressing po stracie piłki, bo inaczej można nadziać się na kontrę, w której obrońcy zostaną pozostawieni samym sobie w obliczu liczniejszego przeciwnika.
Będzie centra, czy raczej zejdzie do środka? Walerian Gwilia. Spójrzmy, co zrobi Raków. Są na połowie rywala. Dobrze się zapowiadał ten atak, więc po faulu sędzia może tu sięgnąć po kartkę. Sędzia nie ma wyjścia i sięga po żółty kartonik. Ale mnie zastanawia ta gorąca głowa tak wcześnie w meczu. Teraz będzie się grało znacznie trudniej.
Faktycznie, to właściwie pierwsza taka wpadka. Każda następna może oznaczać dyskwalifikację, a przed nami praktycznie całe spotkanie.
No, niewiele teraz brakowało. Przenosi tę piłkę odrobinę nad poprzeczką.
To była dobra szansa z wolnego, groźne, precyzyjne uderzenie, ale nie w światło bramki.
Nie ma chyba na Twitterze dziennikarza sportowego, który by ostatnio nie pisał czegoś o tym piłkarzu. Zagra dzisiaj przeciwko swojej starej drużynie. Jak myślisz, będzie mu to ciążyło?
Ciężko orzec. Jak się gdzieś jakiś czas grało, to potem jakiś sentyment zostaje, nawet jeśli rozstanie nie jest najlepsze. A kiedy odchodzi się w dobrej...
Wspaniała interwencja bramkarza, ależ Robinsonada. Daleka piłka z rogu. Jest główka, ale obok, raczej bez zagrożenia. Trudno tutaj mówić o choćby lekko podwyższonym tętnie bramkarza. Gwilia. Spokojnie próbują znaleźć to kluczowe podanie, ale nie chwalmy dnia przed zachodem słońca. Oto atak kończy się stratą. Traci teraz piłkę Śląsk. Erik Exposito. Jest podanie. Jak to się rozwinie? O, doskonała interwencja. Naprawdę nie każdy by dał radę. Dośrodkowuje z rogu, dość głęboko. Zmarnowana teraz okazja z rzutu rożnego. Otrzymuję informację, że w meczu Piasta mamy zmianę wyniku.
Tak jest, mamy pierwszą bramkę dla drużyny Piasta Gliwice. Obecny wynik brzmi jeden do zera. Mija dwudziesta trzecia minuta meczu.
Dziękujemy za informację. Mateusz Wdowiak. Raków Częstochowa teraz napiera. Nie ulegają presji, mimo że ciągle remis. Szansa, aby wyjść na prowadzenie. Co za interwencja! Uratował swój zespół.
Rodzi się kontra. Jak to spróbują rozegrać? Strzela Exposito! Mamy obronę bramkarza, ale to jeszcze nie koniec. Ależ przechwyt, prawie pod bramką rywali. Za chwilę może być groźnie. Podanie do Exposito. Znakomicie zachował się w obronie. Przejął piłkę. Jeden z piłkarzy Rakowa faulowany. Utrzymali się jednak przy piłce. Sędzia nakazuje grać dalej. No i jest szansa na dobrą wrzutkę. Naprawdę mógł trochę przymierzyć, skoro decydował się uderzać w tej sytuacji. Tymczasem strzał z dala od bramki.
To się nazywa kwadratowa głowa. Celował w jedną stronę, piłka poleciała w drugą.
Olsen. Nie utrzymał piłki Śląsk. Walerian Gwilia. A teraz Mateusz Wdowiak. Podanie do Wdowiaka. Ależ uderzenie! Aż szkoda, że minimalnie niecelne.
Zamysł dobry. Więcej takich prób, a któraś w końcu wejdzie.
Kłopot z rozegraniem. O nie do końca ten wślizg mu wyszedł i sędzia chyba sięgnie tu po żółtą kartkę. I co? I jest żółta kartka.
Słuszna decyzja, niedopuszczalne przekroczenie przepisów i stąd napomnienie.
Niewiele było przerw w grze, doliczona została więc tylko jedna minuta. I strzał na bramkę. Sędzia kończy pierwszą połowę. Raków schodzi na przerwę przy wyniku remisowym.
Udowadniają, że nieprzypadkowo szczycą się mianem najlepszej obrony w lidze. Sporo się dzieje w środku pola, ale bramek jak dotąd nie oglądaliśmy. Nie pozwalają przeciwnej stronie na wiele. Teraz jednak...
Zaczynamy drugą połowę. Jak na razie mamy remis, ale obie drużyny zamierzają to wygrać. Myślę, że w drugiej połowie jeszcze bardziej podkręcą tempo. Uwaga! Otrzymujemy informację o zmianie rezultatu w meczu Legii Warszawa.
To kolejne trafienie dla Legii Warszawa. Daje im to prowadzenie dwa do zera. Mija czterdziesta.
Teraz musi! I broni bramkarz! Coś niebywałego!
Wszyscy sądzili, że będzie gola jednak.
Szansa na błyskawiczny wypad pod bramkę rywala.
Były widoki, ale zamiast dobrej akcji ostatecznie mamy stratę piłki. Walerian Gwilia. Próbuje szczęścia. Co za obrona! Nie ma bramki!
Świetna interwencja, co tam się stało?
Czyli będzie zmiana u wrocławian. W okolice jedenastki teraz wrzuca. Bardzo dobrze teraz drybluje, nie daje sobie zabrać piłki. Śląsk rozpocznie od rzutu wolnego. Sędzia ma dość takich zagrań i ostrzega teraz, że następne takie przewinienie skończy się od razu żółtą kartką.
No tak, trzeba gdzieś postawić granicę.
No ale to w żaden sposób nie mogło zagrozić bramce. Zmarnowana okazja.
Można to było inaczej rozegrać krótko albo przynajmniej dośrodkować pod bramkę.
Ciekawe minięcie teraz. Dalej, uwaga! O, chyba wpadnie! Po tej interwencji piłka nadal w grze. Dobra interwencja. Ależ ma rozregulowany celownik ten zawodnik. Niebywałe.
To niesamowite.
Ale może teraz będzie szansa. Upiekło mu się. Najpierw zrobił rywalom prezent, ale potem zrehabilitował się.
Cóż, kto daje i odbiera, no a tak na poważnie, zagrał trochę nieodpowiedzialnie, jednak zdołał naprawić swój błąd, a to...
Będzie bramka! Gol dla Rakowa! Piłkarze z Częstochowy ściskają teraz strzelca.
To przede wszystkim efekt ich dobrej gry w ostatnich kilku minutach. Powtórka pokazuje, że od początku wiedział, jak sobie poradzić z tym obrońcą, ale najpiękniejszym zwieńczeniem jest ten strzał. Naprawdę celne i mocne uderzenie, które mógłby obronić chyba tylko Superman. Świetne wykończenie.
I będzie zmiana w zespole Rakowa Częstochowa. No to mamy jeden do zera. Erik Exposito. Śląsk przy piłce, to może być ciekawe. Groźne dogranie, ale dobrze wyczute intencje.
Ależ okazja teraz! Obrona, ale piłka w grze. Tu mogła paść fantastyczna bramka, ale bardzo przytomnie zachował się obrońca. I doskonała okazja! Mamy obronę bramkarza, ale to jeszcze nie koniec. Broni teraz strzał, ale tutaj ciągle będzie groźnie. Dobrze obroniony strzał. Nierozsądnie się zachował w tej sytuacji, bo to się może skończyć drugim żółtym kartonikiem. I sędzia wyciąga teraz żółtą kartkę. Już drugą, a więc resztę meczu obejrzy z szatni.
Cóż, Tomku, zaskakujące zachowanie. Jak wiesz, że jesteś na cenzurowanym, to nie robisz czegoś takiego. To było zupełnie niepotrzebne.
A zatem będzie zmiana. Otwiera się teraz szansa dla kogoś z ławki rezerwowych. Olsen. Obie drużyny mają przed sobą ostatnie dziesięć minut. Ładne minięcie, kolejna przeszkoda pokonana. Jest podanie w tercji ofensywnej, bramka coraz bliżej. Gol! Gol! Mecz ma się ku końcowi, a tu znowu mamy remis.
Raz jeszcze widzimy na powtórce, jak na drodze do bramki radzi sobie z obroną. Uderzył z całej siły i to była dobra decyzja. Bramkarz nie miał czasu na reakcję.
Mamy remis, jeden do jednego. Pięć minut do końca, wciąż mamy remis. Mateusz Wdowiak. To już ostatnie minuty. Strzelona bramka zapewniłaby zwycięstwo. Dobrze teraz w obronie. Świetnie się ustawili. Znów mają piłkę. Jest potwierdzenie. Tylko dwie minuty doliczone do regulaminowego czasu gry. Przy piłce Igor Sapała. Najspokojniej w świecie. Spotkanie dobiegło końca. Na tablicy wyników remis.
No szkoda, drużyna dostała ten cios prawie równo z gongiem i straciła przez to dwa punkty. Na pewno czują rozczarowanie, ale trzeba się otrząsnąć i myśleć już o kolejnym spotkaniu.